Witam Was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, a to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym kolejne przedstawienie sprzętu. W dniu dzisiejszym coś, co strażacy bardzo lubią, czyli sprzęt do wszelakiej rozwałki, do otwierania siłowego pomieszczeń, do różnego rodzaju rozginania. Także wszystko to, co jest potrzebne do takiej siłowej pracy, w dniu dzisiejszym mam tutaj przygotowane dla Was i będę Wam przedstawiał. Co ciekawe, sprzęt, który dzisiaj zobaczycie, wyprodukowała marka paratech. Jest to marka ze Stanów Zjednoczonych, więc jak oglądaliście moje materiały z U S A, w skrytkach strażaków ze Stanów Zjednoczonych mogliście zobaczyć właśnie poszczególne sprzęta, które tutaj w dniu dzisiejszym widzicie. Jeżeli zastanawiacie się jakie, to podpowiem, że najczęściej tam był zestaw Set of Iron, ale o tym za chwilę. Po prawej mojej ręce, bo od tego chciałbym dzień dzisiejszy zacząć, mamy zestaw czterech haliganów. Haligan dla ludzi, którzy nie są związani ze strażą pożarną, to taki powiedzmy potężny łom, który służy do wszelkich rodzajów właśnie wejść siłowych. Czym się charakteryzują haligany marki paratech? Ogólnie rzecz biorąc, jakby haligan haliganowi nie jest równy. Na co powinniście zwrócić uwagę? Powinniście zwrócić uwagę, jak on jest zabezpieczony korozyjnie, jakie ma ym, właściwości, jeżeli chodzi o jego wytrzymałość. Yy, sama chwytność, czyli ergonomia pracy później przy działaniach również ma znaczenie oraz tego, z, czy został wykonany z jednego odlewu, czy, czy jest składany z dwóch, trzech części. To wszystko ma wpływ na ten sprzęt. Dlatego Wam opowiem o tym, co przygotowała dla Was marka paratech. Mamy możliwość zamówienia czterech różnych długości haliganów. Mamy tu sto siedem centymetrów, dziewięćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt sześć i sześćdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o długość sześćdziesiąt jeden, jest ona wykonywana na zamówienie. Co ciekawe, długości siedemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt jeden są też dostępne jako ultra lekkie, wykonane, trzon jest wykonany ze stopu aluminium, więc to może być interesująca informacja dla wszelkich grup specjalistycznych. Co mi przychodzi do głowy, to grupy poszukiwawcze, czy też wysokościowe, które zwracają uwagę na, na masę tego sprzętu. Wykonane są z dwóch elementów i teraz tak, mamy bazę, a do bazy możemy dobrać sobie różną końcówkę. Mamy tutaj standardowy pazur, ale mamy też Z-, y, końcówkę, która nadaje się idealnie do cięcia na przykład blachy w ratownictwie technicznym, czyli taką końcówkę do działań z zakresu radtechu. Więc, y, teraz już na pewno jesteście bogatsi o tą wiedzę, że kupując haligan na swój samochód, y, ten bardziej sprawdzi się pożarowo z końcówką z pazurem, którą można wykonać wiele czynności właśnie po, podczas działań, y, pożarowych, a z tą końcówką do działań stricte ratownictwo, z ratownictwa technicznego. Co jeszcze warto dodać do tych haliganów? Y, to, że wszystkie końcówki, które tutaj widzicie, czy to pazur, czy to łopatka, czy jedna z tych dwóch końcówek, które przed chwilą przedstawiałem, wykonane są z wysokogatunkowej stali, która ma zwiększoną wytrzymałość na nacisk, więc jesteście pewniejsi, że ten sprzęt wytrzyma więcej niż typowy haligan, z którym możecie się spotkać na rynku. Jeżeli chodzi o haligany, to jest bardzo ciekawa sprawa, bo wykonany został również haligan S P F. I też taki haligan S P F, właśnie Wam go zaprezentuję, znajduje się w dzisiejszym Set of Iron, o tym za moment, który jak widzicie jest o długości siedemdziesiąt sześć centymetrów. Wykonany jest z jednego odlewu. Dlaczego z jednego od-, odlewu? Strażacy z Nowego Jorku doszli do wniosku, że Set of Iron, czyli taki zestaw interwencyjny dwóch żelazek, jak to dosłownie wytłumaczyć w, w takim dosłownym tłumaczeniu z języka angielskiego, jest potrzebny do, mm, tych pierwszych działań, do tych pierwszych wejść siłowych, z którymi strażacy się mierzyli w Nowym Jorku. I zauważyli, że standardowe wówczas istniejące na rynku, e, sprzęta burzące, e, nie były wystarczająco wytrzymałe. E, Ulegały uszkodzeniu, wyginaniu i tak dalej, i tak dalej. Więc, w współpracy z, ze strażakami właśnie firma Paratech opracowała taki haligan S P F, czyli wykonany z jednego odlewu, który znosi dużo, dużo więcej. Co ciekawe, jest zupełnie inaczej profilowany, pazur jest jeszcze cieńszy, łopatka jeszcze bardziej wytrzymała. Na dodatek jego układ jest tak skonstruowany, żeby dopasował się do siekiery specjalnej. Właśnie Wam ją prezentuję, to jest właśnie ta siekiera specjalna, czyli nam dobrze znany topór strażacki. Ma specjalne wyżłobienie, w którym możemy wsadzić jedną z części holigana S P F. Haligan, który tutaj widzicie, doskonale się komponuje. W zestawie możemy otrzymać tutaj taką, ym, s-, ym, opaskę na rzep lub można tutaj zawiązać po prostu taśmą, e, to miejsce, dzięki czemu przenoszenie przez strażaka jest bezproblemowe. Co więcej, istnieją gotowe zestawy takich pasków, które można zamontować, e, na Set of Iron, czyli ten zestaw, e, siekiery specjalnej wraz z haliganem S P F, które umożli-, umożliwiają przenoszenie przez strażaka na ramieniu, czy też przewieszonego przez plecy. Jest to szczególnie wygodne w momencie, kiedy chcemy tego sprzętu zabrać jak najwięcej w pierwszej fazie naszych działań ratowniczych i nie chcemy, żeby nasze dłonie tym sprzętem były zajęte, więc zarzucamy sobie taki set of iron. Zobaczcie, jak to wygląda u nas. U nas standardowo w taktyce działań gaśniczych pierwsza rota musi wejść z haliganem. Oczywiście jest to jak najbardziej w porządku, aczkolwiek po pierwsze jedną dłoń ma zajętą, chyba że korzysta świadomie z taśmy alpinistycznej, ale o tym materiał innym razem. A po drugie nie ma ze sobą topora strażackiego. Tutaj mamy topór i haligan w jednym. Jeszcze chciałbym dodać, że topór strażacki Topka T M Fire X jest wykonany ze stali hartowanej, więc nie ma obaw, że, że Was zawiedzie podczas prowadzonych działań. Sam zestaw jest bardzo genialny, pozwala Wam rozłupywać, wybijać, przebijać się przez różnego rodzaju przeszkody. Jeżeli chodzi o zestaw Set of Iron, jego zastosowania są naprawdę ograniczone tylko naszą wyobraźnią, a doskonale to przedstawiają zajęcia, które prowadzi marka Firetrap, zajęcia, szkolenia tak naprawdę z siłowych otwarć drzwi. Możecie naprawdę zobaczyć, jak ten sprzęt można wykorzystać. Taka ciekawostka jeszcze, jeżeli chodzi o sam Haligan S P F, czyli właśnie ten wykonany z jednego odlewu, jest dostępny również w kolorze czarnym. A dlaczego? Bo po prostu to rozwiązanie wypracowane we współpracy ze strażakami z U S A było tak dobre, że zainteresowały się tym po prostu służby specjalne, wszelkiego rodzaju formacje militarne, które potrzebują mniej rzucającego się w oczy sprzętu. Dlatego jeżeli byście chcieli, możecie też zamówić go w kolorze czarnym. Drodzy widzowie, przechodzę do kolejnych sprzętów, którymi się mega jaram i mogę Wam dzisiaj przedstawić. Jest to mega ciekawostka na kanale. Również tak jak Haligan S P F, odlany z jednego kawałku, BIELTOOL. Czym jest BIELTOOL? BIELTOOL to jest po prostu toporek dwudziestego pierwszego wieku, tak jak i pożarnictwo, tak i sprzęt pożarniczy również się rozwija i zamiast yy, toporka po prostu mamy toporek jako narzędzie wielofunkcyjne, bardzo solidne i mega użyteczne. Dlaczego? Posiada wiele yy, funkcji. Pierwszą funkcją, jak widzicie, cięcie, rąbanie drewna. Kolejna funkcja, mamy tutaj kolec, można wykonać wszelkie, yy, wszelkiego rodzaju otwory. Co więcej, miejsce, w którym możemy wyciągać różnego rodzaju gwoździe. Mamy y, możliwość cięcia jakichś kompozytów czy też blachy, czyli również sprawdzi się w ratownictwie technicznym. Samo urządzenie również świetnie sprawdzi się w momencie, kiedy będziemy potrzebowali usunąć jakiś element y, pojazdu. Mega fajna sprawa, tak jak wspomniałem wcześniej, wykonany z jednego kawałka stali, oczywiście gwarancja dożywotnia, również gumowana część chwytna, która pozwala Wam mieć pewność użytkowania tego sprzętu w rękawicach. I mamy kolejny sprzęt Fry X. Uważam, że to jest po prostu geniusz geniusza.
To jest taki nowoczesny inopór, ale jak wiecie, ten, te inopory, inopory standardowe nie były jakoś szczególnie użytkowane, bo może nie do końca były też przemyślane. E, tutaj mamy siekiero łom z regulowaną przedłużką, z blokadą oczywiście tej przedłużki, która pozwala Wam na naprawdę wiele. Jak widzieliście, w trybie transportowym, oczywiście też możemy tak używać, zajmuje niewiele miejsca. Wystarczy jeden przełącznik, aby powiększyć nasz siekierołom. Oczywiście funkcje jak Bieltoola, cięcie drewna, kolec do wykonywania różnego rodzaju otworów, klucz do hydrantów naziemnych, do łączników, bo pewnie nie wspomniałem, ale Bieltool również takie coś posiada. Gumowana rękojeść, mamy również nożyce, które na zasadzie konserwy pozwolą Wam przeciąć blachę czy też jakieś kompozyty. Mamy miejsce do wyciągania gwoździ, także jest to sprzęt bardzo wielofunkcyjny, ale co więcej jeszcze on może nam podziałać. Zobaczcie, otwieram sobie blokadę, przekręcam i wyciągam przedłużkę, dzięki czemu możemy uzyskać naturalną dźwignię, na przykład w przypadku, gdy chcemy powiększyć otwór i potrzebujemy dodatkowego przełożenia. Także yy, uważam, że jest to mega przemyślany sprzęt i wiem, że cieszy się doskonałym powodzeniem u strażaków. No, można powiedzieć, że wszędzie, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale, ale globalnie. Drodzy widzowie, co jeszcze bym chciał dodać jako forma ciekawostki, również tak jak w Halliganach, które na początku prezentowałem, jest możliwość zamówienia tego urządzenia z dostosowaną do Waszych potrzeb końcówką. Możemy tutaj mieć końcówkę typu szpon, taka jak tutaj, lub końcówkę taką do cięcia, taką jak tutaj. I również właśnie taka jest założona na tym urządzeniu, przez co e, możecie odginać, e, rozcinać, e, przebijać tym urządzeniem e, wszystko. E, po prostu dostosujecie sobie go do własnych potrzeb. Co ciekawe, może być przenoszony w standardowym, e, standardowym pokrowcu, tak jak toporek strażacki, czy to Bieltool, czy to Pryx. Może również współpracować z zatrzaśnikiem, ponieważ ma na to uchwyt przewidziany, co uważam, że jest to również bardzo fajną wartością dodaną dla tego sprzętu. Gdybyście się zastanawiali, czy Bieltoola też można by było gdzieś podpiąć, również posiada taki otwór już na etapie produkcji przygotowany. Także przechodząc do podsumowania, drodzy widzowie, w dniu dzisiejszym mogliście zobaczyć różnego rodzaju haligany, począwszy od takiego malutkiego, mieliśmy go okazję testować również na podziale bojowym. Świetne rozwiązanie, yy, mega yy, ze względu na jego kompaktowe gabaryty.
Jeżeli chodzi o pożary, myślę, że sprawdzi się bardzo dobrze, zwłaszcza w ciasnych miejscach, gdzie nie ma miejsca na operowanie dłuższymi haliganami. Mamy również haligan przeznaczony do działań stricte z ratownictwa technicznego i to właśnie tym narzędziem powinniśmy działać podczas tych zdarzeń z końcówką do cięcia. Co więcej, przedstawiłem Wam dziś set of iron, czyli zestaw przygotowany i opracowany przez strażaków dla strażaków, który sprawdza się doskonale również przy siłowych wejściach. I mamy w dniu dzisiejszym toporek dwudziestego pierwszego wieku BIELTOOL i inopór nowoczesny, przemyślany sprzęt z blokadą, z przedłużką regulowaną, z możliwością przełożenia głowicy do, do części tutaj przedniej tego urządzenia, co znacznie zwiększa zakres możliwości użytkowania Prajeksu, czyli tego naszego nowoczesnego inoporu. Drodzy widzowie, to już wszystko w dzisiejszym materiale filmowym. Dziękuję, że byliście ze mną i że mogłem przedstawić Wam kolejny sprzęt. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi sprzętami, napiszcie do mnie na Instagrama, na maila lub w komentarzu pod filmem, co byście chcieli zobaczyć, a ja postaram się to we współpracy z dystrybutorami i producentami Wam przedstawić. Na koniec zapraszam Was również do odwiedzenia centrum testowego. To właśnie przy współpracy z centrum testowym mogłem sprzęt od Paratecha przetestować. Nic Was nie kosztuje samo wypożyczenie sprzętu. Po Waszej stronie leży tylko koszt wysyłki, także znikome koszty praktycznie nie wchodzą w grę przy sprzęcie za, za naprawdę duże pieniądze, które możecie wziąć do ręki i dotknąć, sprawdzić, jak się zachowuje i podjąć dopiero wtedy przemyślaną decyzję zakupową. Zapraszam Was również na mój Instagram Adrian Socha. Zapraszam Was również do subskrybowania kanału i dania łapki w górę pod filmem. Jeszcze na koniec chciałbym podziękować koledze Piotrowi, który w dniu dzisiejszym pomógł mi ten materiał zrealizować. Dziękuję, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!